Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj otwieramy kolejny kalendarz adwentowy. Tym razem będzie to kalendarz związany z Harrym Potterem. Kupiłam go w Primarku za dwanaście euro i mamy tutaj dwadzieścia pięć różnych okienek zawierających takie, powiedziałabym, artykuły biurowe, jakieś linijki, długopisy, ale wszystko w klimacie Harry'ego Pottera, więc z pewnością jest to film skierowany do jego fanów. Kalendarz ma bardzo taką fajną formę takiej książki. Zobaczcie, on się tutaj otwiera. Można go sobie później gdzieś fajnie postawić. Bardzo podoba mi się szata graficzna, zobaczcie, jest naprawdę przepiękny. No i jak na dwanaście euro to jest naprawdę super wykonany, powiem Wam. Naprawdę fajnie to wszystko się prezentuje. Taka książka, którą możemy sobie otwierać, zamykać. Zobaczcie, bardzo fajny pomysł moim zdaniem. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Zaczynamy oczywiście od numeru jeden. Tutaj na górze jest jedyneczka. O, już tutaj nam coś wylatuje. O, proszę bardzo, wyleciały mi takie klipsy do papieru, zobaczcie. W pierwszym okienku znalazłam takie klipsy do papieru czy do książek. Możecie sobie spiąć na przykład kilka kartek i mieć zaznaczonych, więc w pierwszym okienku takie trzy właśnie spinacze czy klipsy do papieru. Okienko numer dwa jest gdzieś tutaj. Zaraz otworzymy, zobaczymy, co jest w środku. Aż szkoda mi rozrywać, takie to wszystko jest ładne i tak ładnie zrobione, że aż szkoda mi rozrywać te okienka. I w drugim okienku znalazłam zielony zakreślacz. Czas na okienko numer trzy. Tylko gdzie ono jest? O, tutaj na dole. W trzecim okienku znalazłam gumkę do ścierania. Okienko numer cztery. Tutaj na dole. Oj.
W czwartym okienku znalazłam kolejną gumkę do ścierania, z tym, że z innym godłem czy herbem. Tak to się właśnie prezentuje. Okienko numer pięć tutaj na górze już widzę. Zaraz sobie otworzymy. O, bardzo proszę. I co my tu mamy? O, aż złamałam rysik, zobaczcie w ołówku, bo coś mi tutaj nie chce wyjść. O, udało się. Okienko numer pięć to magnes z takimi książkami tutaj z przodu. Taki malutki magnesik. Można sobie przypiąć na lodówkę albo do takiej tablicy, jak ktoś ma nad biurkiem właśnie taką tablicę magnetyczną, to na pewno coś takiego się przyda. Okienko numer sześć. Tutaj na dole. Teraz zobaczymy. O, i chyba jest kolejny magnes, wiecie? Bo tak to się wydaje, tak samo wygląda. I ciężko go wyjąć, bo on tutaj jest trochę podklejony. I proszę bardzo, oczywiście mamy kolejny magnes. Tym razem z taką jakby czarodziejską kulą. Tak wygląda, oczywiście z tyłu magnes, czyli w zasadzie produkt podobny do tego z poprzedniego okienka. W sumie szkoda, że troszeczkę bardziej tego nie pomieszali i na przykład, nie wiem, kolejny magnes nie pojawił się za kilka okienek, tylko tak jeden po drugim. Tak samo było z gumkami do ścierania. No ale tak czy siak myślę, że fani Harry'ego Pottera byliby zadowoleni. Czas na okienko numer siedem. Ono gdzieś tutaj jest takie długie. O, i w okienku numer siedem mamy dwa ołówki. Jeden taki złoty, a drugi taki jakiś biały w jakieś nadruki właśnie związane z książkami, jakieś kociołki takie, widzicie, czarownicy bym powiedziała, kociołki czarodzieja, książki, księgi. Tak to wygląda. Dwa ołówki, oczywiście jeszcze nie zastrugane, trzeba sobie samemu zastrugać, nastrugać. No i tak to wygląda. Fajnie w sumie, że dali dwa ołówki, no bo jeden no to już by było tak trochę słabo, ale dwa są jak najbardziej ok. Okienko numer osiem. I gdzie my je tutaj mamy? Tutaj gdzieś jest to okienko numer osiem. Kurczę, naprawdę szkoda mi strasznie rozrywać ten kalendarz, jest taki śliczny. I tutaj w okienku numer osiem, coś mi tutaj przeszło chyba z kolejnego okienka, już widzę, ale mamy jakiś chyba długopis albo pióro, nie wiem, zaraz zobaczymy. Albo jakiś flamaster, bo tak to wygląda. Tak. W ósmym okienku znalazłam jakiegoś takiego pisaka. Jeszcze nie wiem do końca, co to jest, bo nie otworzyłam skówki, ale zaraz zrobimy to razem. Tutaj na górze oczywiście napis Hogwart.
I tutaj otwieramy, zaraz zobaczymy właśnie. Muszę się starać tak, żeby złapało ostrość. O, i proszę bardzo, mamy długopis. Kolejne okienko numer dziewięć, tutaj na dole. O, i tutaj widzicie, coś mi wyskoczyło chyba jeszcze z innego okienka, więc pewnie jakieś okienko będzie puste, ale na razie to odłożymy, zobaczymy, w którym to powinno być. I tutaj mamy kolejny zakreślacz, tym razem taki neonowy, żółty, czyli okienko numer dziewięć to kolejny zakreślacz. Okienko numer dziesięć, tutaj jakieś takie malutkie, mam nadzieję, że to nie będzie kolejny magnes. O, ale okienko numer dziesięć jest puste, czyli gdzieś tutaj mi już coś uciekło. O i zobaczcie, teraz otworzyłam na przykład to okienko numer jeden i też widzę, że właśnie gdzieś musi być jeszcze jeden spinacz, bo w pierwszym okienku znalazłam tylko trzy, a y, powinny być cztery, bo są cztery miejsca. I tak samo właśnie tutaj czegoś brakuje, no ale gdzieś to się na pewno znajdzie. Tutaj na przykład mam coś, może to było to. No nie wiem, zobaczymy. Na razie to zostawię, zobaczymy na koniec. Także na razie okienko numer dziesięć puste, gdzieś tam po prostu musiał ktoś może bardzo tym kalendarzem w tym Primarku trząść, albo nie wiem, u mnie raczej nie, u mnie raczej leżał gdzieś tam spokojnie sobie, więc myślę, że to raczej może ktoś tam nim potrząsał. No ale nie wiem, to się często zdarza w kalendarzach adwentowych właśnie, że się przemieszczają te różne okienka. W każdym razie my lecimy dalej. Dziesiątki na razie nie mamy, mamy jedenastkę. I ta jedenastka jest tutaj w rogu na dole. Mhm. I numer jedenaście to są takie papierowe zakładki do książek, że na przykład, nie wiem, chcecie sobie zaznaczyć jakąś stronę, jakiś rozdział, jak czytacie jakąś lekturę czy książkę, no i sobie właśnie wpisujecie tutaj, na przykład tutaj jest jakiś tam cytat, zaznaczacie i później jak przeglądacie książkę, to sobie to właśnie widzicie, bo te karteczki są oczywiście takie samo, przylepne tutaj z jednej części, no i możecie je sobie przyklejać w książkach. Myślę, że każdy wie, o co chodzi, chyba nie muszę tutaj nic wyjaśniać. Oczywiście motyw Harry'ego Pottera tutaj jest na tych malutkich takich brązowych okienkach. No i takie karteczki też na pewno się wszystkim przydadzą. Była jedenastka, czas na numerek dwanaście. I gdzie on jest? Wcale nie jest mi teraz go tak łatwo znaleźć. A, tutaj się schował, zobaczcie. I numerek dwanaście, zaraz sobie otworzymy. Mhm. Tylko nie wiem, gdzie jest ta. Okej, mamy dwunastkę. O, i dwunastka też jest pusta, zobaczcie, gdzieś mi to musiało też znowu przelecieć, ale możliwe, że była to mm, ta spinka, no nie wiem, zobaczymy na końcu. E, okienko numer trzynaście. Widzicie, strasznie dużo tych okienek jest pustych, brakuje, po prostu gdzieś poprzelatywały.
Ciekawe, czy tu coś znajdziemy. Znaleźliśmy. I co to jest? W trzynastym okienku znajdziemy kolejne takie małe karteczki samoprzylepne, tym razem w formie takiego bardziej notesika, notatnika. Też można sobie gdzieś przykleić i zanotować coś małego. Oczywiście motyw Harry'ego Pottera, Hogwart. Tak to się przedstawia. Mamy tutaj nie wiem ile tych karteczek, no ale na pewno z dwadzieścia, myślę, że ich tutaj jest. No więc takie karteczki samoprzylepne w okienku numer trzynaście. Okienko numer czternaście jest gdzieś tutaj. I czternaste okienko to washi tape, taka taśma, powiedziałabym, dekoracyjna, tym razem w kolorze złotym, bez żadnego motywu, no ale gdzieś tam do pakowania prezentów pewnie się przyda. Okienko numer piętnaście. Tutaj jakieś takie większe, może będzie coś fajniejszego. O! Duże okienko, więc liczyłam na coś może fajniejszego, no ale mamy tutaj naklejki, więc myślę, że dla fanów Pottera całkiem ok. No ja bym wolała coś innego, ale fani Pottera może są zadowoleni. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o naklejkach w kalendarzach adwentowych. Okienko numer szesnaście. Tutaj takie podłużne. O, zobaczcie, i znowu coś tutaj przeleciało. W tym okienku znalazłam jakąś taką różdżkę i zobaczcie, myślę, że to będzie kolejny jakiś pisak, długopis albo może jakiś mazak, nie wiem, zaraz zobaczymy. I uwaga, uwaga, mamy tutaj kolejny długopis, tylko tym razem właśnie w formie takiej różdżki. Całkiem fajny i ciekawy pomysł właśnie dla fanów, myślę, że całkiem fajny długopis. Czas na okienko numer siedemnaście, tylko najpierw musimy je znaleźć, co też nie jest takie łatwe, jak już się wszystkie okienka tak porozdzierało, bo wszystko mi tutaj zasłania. Tutaj jest osiemnastka, dwudziestka, o siedemnastka jest tutaj taka malutka, oby to nie był kolejny magnes. O, na szczęście nie jest to magnes, ale są to jakieś takie małe przypinki. Tutaj mamy takie cztery małe przypinki z peronem dziewięć i trzy czwarte. Tutaj na jakiejś gąbce. Aha, to nie są przypinki, zobaczcie, ja myślałam, że to będą przypinki, ale to nie są przypinki, tylko to są pineski takie, wiecie, jak do korkowej tablicy. Widzicie, dobrze, że otworzyłam ten e, styropian z tyłu, że go zdjęłam, bo inaczej byśmy nie wiedzieli do końca, co to jest. Myślałam, że są przypinki, bo tak wyglądają właśnie z przodu, ale są to jednak takie pineski do tablicy korkowej. Można sobie coś przypiąć. Czas na osiemnastkę.
Szukam tego takiego rogu, gdzie mogę sobie ołówek wsadzić, żeby łatwiej to wyjąć. Ojej, aż mi szkoda, że tak zmasakrowałam taki ładny kalendarz. Ale... Ale no cóż. Osiemnaste okienko to pieczątka, taka, którą możemy sobie gdzieś, wiecie, założyć na ołówek czy długopis. Tak jak kiedyś pamiętam, jak byłam mała, to właśnie często były takie różne długopisy z pieczątkami na górze. No i to właśnie jest taka pieczątka, którą możemy sobie właśnie włożyć do długopisu, tak na długopis nakłuć i mieć ją ze sobą zawsze. No i tutaj oczywiście jest znaczek Hogwartu. No i patrzcie, może tutaj nie wejdzie, ale na jakiś taki tradycyjny ołówek czy tradycyjny długopis to myślę, że już prędzej. O, zobaczcie, właśnie o tym mówiłam. Pewnie dalej w sklepach są takie rzeczy. Ja nie wiem, bo pieczątek już dawno nie kupowałam, ale tak można właśnie to zrobić. Pieczątkę sobie zaraz też otworzymy, zobaczymy, jak wygląda. I ten stempelek jest z koloru czerwonego. Była osiemnastka, czas na dziewiętnastkę, czyli dziewiętnaste okienko. Zaraz go sobie tutaj spróbujemy otworzyć. Poradzę sobie trochę inaczej. O, mam. W dziewiętnastym okienku znalazłam kolejne washi tape, tym razem już z motywem Hogwartu. Jak widzicie, mamy tutaj napisy Hogwart. Tak jak mówiłam, do pakowania prezentów na pewno takie taśmy się przydadzą, czy żeby sobie coś ozdobić. Jak ktoś lubi właśnie robić jakieś scrapbooki, to na pewno takie coś się przydaje. Lecimy dalej, okienko numer dwadzieścia. Tutaj już się troszeczkę rozdarło, jak widzicie. O, już nie będę otwierać tego okienka jakoś tak typowo, bo już widzę, co my tutaj mamy. I w dwudziestym okienku znalazłam linijkę. Oczywiście z motywem Harry'ego Pottera, jak żeby inaczej. Peron dziewięć trzy czwarte. Tak się to prezentuje. Okienko numer dwadzieścia jeden, tutaj na górze już je widzę. Już tak porozdzierałam te okienka, że ciężko mi się je teraz otwiera, tak standardowo. Ale naprawdę bardzo się drą. I widzicie, tutaj też czegoś brakuje, więc podejrzewam, że któreś z tych tutaj spinek do papieru musiały tutaj być, ale zaraz Wam je pokażę. Teraz okienko numer dwadzieścia dwa. O, i widzicie, tutaj brakuje. I właśnie kształtem widzę, że tutaj brakuje tej metalowej czapki. Myślę, że to jest jakaś taka właśnie e, spinka do papieru. Taka ala agrafka, tylko właśnie w formie takiej czapki czarodzieja. Okienko numer dwadzieścia trzy, tutaj na górze. Oby to nie był kolejny magnes, bo jak widzę już to małe okienko, to myślę tylko o tych magnesach. Mm. O, na szczęście nie.
Okienko numer dwadzieścia trzy to po prostu strugaczka, czyli przyda nam się do tych naszych ołówków, które nam się tutaj trafiły. Taka zwykła, najzwyklejsza strugaczka, ale oczywiście z motywem Hogwartu. Chciałam powiedzieć, że czas na ostatnie okienko, ale tak naprawdę mamy jeszcze dwa okienka, bo ten kalendarz ma właśnie dwadzieścia pięć okienek do otwierania, czyli jeszcze nie tylko w Wigilię, ale i w Boże Narodzenie, czyli bym powiedziała bardziej tak po amerykańsku, bo Amerykanie właśnie otwierają prezenty zazwyczaj dwudziestego piątego grudnia. No więc tutaj mamy dwudzieste czwarte okienko, czyli tym razem przedostatnie, a nie ostatnie. Spróbujemy je otworzyć. I co my tutaj mamy? Jakiś notesik. Ciężko mi go wyjąć. W dwudziestym czwartym okienku znalazłam taki notesik. Bym powiedziała bardziej jest to taka lista, e, rzeczy, które mamy zrobić. Możemy sobie tutaj zanotować, bo to jest to-do list, więc możemy sobie zanotować. Myślę, że pomyśleli o tym właśnie w Wigilię, żeby może co tu jeszcze zrobić przed świętami. No ale do szkoły czy gdzieś tam na studia też się na pewno przyda. Taki notesik. Szkoda, że nie ma żadnej okładki, tylko po prostu jest, wiecie, taki od razu um, do zapisywania. Jednak lubię, jak w takich notesikach są jakieś takie chociaż twardsze okładki z przodu. No ale tak to się prezentuje. Oczywiście motyw tutaj Harry'ego Pottera też się pojawia, jak widzicie. No, taki notatniczek. I przechodzimy do ostatniego okienka. Tym razem wyjątkowo jest to numerek dwadzieścia pięć. Zaraz spróbujemy go tutaj otworzyć, o ile nic mi tutaj już nie uciekło z niego wcześniej, ale no tak porozrywałam ten kalendarz, że ciężko w ogóle otworzyć mi teraz to okienko, ale te okienka tak naprawdę same się tak bardzo rwały. O. I dwudzieste piąte okienko to kolejny taki notatniczek, ale już tym razem bardzo fajny, z okładką. Ten mi się o wiele bardziej podoba. Tutaj można sobie coś zanotować. Ma okładkę, zresztą bardzo ładną moim zdaniem, przepięknie to wygląda. No i tak to się prezentuje. Oczywiście notatnik w linie. Nie wiem, ile to może mieć stron. Nie za dużo, taki cienki notatniczek. Gdzieś tam można sobie też wrzucić do torebki czy do plecaka. I moim zdaniem jest całkiem ok, całkiem fajny, bardzo ładnie się prezentuje. W porównaniu z tym, zobaczcie, o wiele ładniejszy jest oczywiście ten z dwudziestego piątego okienka, przynajmniej dla mnie. Jeśli chodzi o puste okienka, to wśród zgub znalazła się kolejna gumka do ścierania, już trzecia, tym razem z Gryffindorem. Tak się prezentuje, no gumka jak ta każda inna, którą Wam wcześniej pokazywałam.
No i wśród zgub znalazły się jeszcze dwie agrafki, ale zobaczcie, takie całkiem wyjątkowe, właśnie nawiązujące chyba do tego znaku Pottera na czole. Zobaczcie, tak to się przedstawia. Ciężko mi pokazać, żeby złapało ostrość. Takie agrafki w formie takich piorunów, bardzo fajne, całkiem oryginalne, także tak to się przedstawia. No i otworzyliśmy już cały kalendarz Harry'ego Pottera. Zaraz Wam tutaj zbiorę jeszcze te wszystkie produkty razem. Jak widzicie, no kalendarz całkiem mocno sfatygowałam, ale był naprawdę przepiękny i ta forma tej książki i ogólnie cała szata graficzna bardzo mi się podobała. Zawartość też była całkiem fajna, myślę, że dla fanów jak najbardziej na plus. Gdzieś tam do szkoły czy na studia, jeżeli ktoś naprawdę uwielbia Pottera, no to myślę, że było całkiem fajnie. No może niekoniecznie chciałabym dostać trzy gumki do ścierania czy dwa magnesy, ale tak poza tym było naprawdę całkiem ok, tym bardziej, że ten kalendarz nie był drogi, bo dwanaście euro, no to powiedzmy, że jakieś tam sześćdziesiąt złotych, no troszeczkę więcej jak sześćdziesiąt złotych, ale no porównując do innych kalendarzy adwentowych, które mają o wiele wyższe ceny, to moim zdaniem ten jest naprawdę tani. No i porównując cenę do zawartości, to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny moim zdaniem. No i przede wszystkim przepiękny, zobaczcie. Ta książka jest naprawdę super. Dawno nie widziałam już chyba takiego ładnego kalendarza, który byłby tani, a jednocześnie, wiecie, taki fajny, z pomysłem. Tutaj mamy właśnie tą formę książki i te szaty graficzne tutaj w środku też były przepiękne. No a rzeczy to już oczywiście kwestia gustu, co tam kto lubi. No ale dwanaście euro. Myślę, że jak najbardziej na plus ten kalendarz. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy myślicie, czy podobała Wam się zawartość, czy nie. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!